Wyciągnięte ręce Boga. Reformowani.info. Argument nieodrodzonych. Na początku zajrzymy do Słowa Bożego. Rozdział 10 listu do Rzymian, wersety od 20 do 21. A Izajasz śmiało mówi: Zostałem znaleziony przez tych, którzy mnie nie szukali. Objawiłem się tym, którzy o mnie nie pytali, lecz do Izraela mówi: Cały dzień wyciągałem z mojej ręce do ludu opornego i sprzeciwiającego się. Dalej, Księga Izajasza, rozdział 65, wersety od 1 do 2. Objawiłem się tym, którzy mnie nie pytali. Zostałem znaleziony przez tych, którzy mnie nie szukali. Do narodu, który się nie nazywał moim imieniem, mówiłem: oto jestem, oto jestem. Cały dzień wyciągałem swoje ręce do ludu buntowniczego, który kroczy drogą niedobrą, za własnymi myślami. Każdy z nas rodzi się Arminianinem, czyli człowiekiem martwym duchowo, pozbawionym Ducha Świętego i zrozumienia tak Bożej istoty, jak i Jego planu zbawienia. Ale też z drugiej strony wszyscy czcimy swego rodzaju sakrum, nienaruszalny aksjomat i podstawę naszej ludzkiej egzystencji, którą jest przekonanie o posiadaniu wolnej woli. To nienegocjowalne, wewnętrzne przeświadczenie w czasie czytania Pisma Świętego wprowadza w błąd, ponieważ wszystkie fragmenty świadczące o ludzkiej niezdolności przyjęcia lub odrzucenia zbawienia prowadzą nieodrodzonych do odwrotnej konkluzji. Człowiek nie jest w stanie zaakceptować Bożej perspektywy zbawienia i niczym Adam i Ewa zakrywa swą nagość liśćmi wolnej woli. Analizując tekst Pawła i Izajasza, Arminianie powiedzą, że Bóg wyciąga ręce do wszystkich ludzi i każdemu daje szansę na zbawienie. Zaś od człowieka zależy, czy rzuci się w ramiona Boga i da się zbawić. Nic bardziej mylnego. Ogólna wola zbawienia? Kto znalazł Boga? Ludzie, przed którymi z rozpostartymi ramionami stał Bóg, nie znaleźli Go. Cały dzień wyciągałem moje ręce, mówi sam Bóg, do ludu opornego i sprzeciwiającego się. To byli Żydzi w starej dyspensacji. Bóg nie został przez nich znaleziony. Musimy bardzo uważnie rozważyć tę część tekstu, ponieważ te słowa często są używane, aby obalić wszystko, czego nauczał apostoł. Wyjaśnienie brzmi następująco. Bóg stanął przed zbuntowanym i sprzeciwiającymi się ludźmi z wyciągniętymi rękoma. Te ręce są symbolem powszechnej woli Boga, aby zbawić wszystkich, w tym ludzi opornych i zbuntowanych. A jeśli tak jest, to niektórzy stwierdzą, że nie ma doktryny wyboru do zbawienia i potępienia. Podobnie twierdzą niektórzy reformowani, wyznający doktrynę eklekcji, ale ten tekst, jak mówią, pokazuje, że w Bogu jest również ogólna wola zbawienia wszystkich i musimy przyjąć jedno i drugie. Nazywają to tajemnicą.
Ale my odrzucamy ogólną wolę Boga, która chce zbawić wszystkich. Nie możemy odrzucać wszystkiego, czego nauczyliśmy się w liście do Rzymian, rozdział 9 i 10 oraz wszystkiego, czego będziemy nauczać się w liście do Rzymian, rozdział 11. Spójrzmy na tekst. Czy uczy czegoś w rodzaju ogólnej woli Boga, który chce zbawić wszystkich? Byłoby tak, gdyby wyciągnięte ramiona oznaczałyby, że Bóg mówi do tych zbuntowanych i sprzeciwiających się ludzi. Na przykład, szczerze pragnę was wszystkich zbawić. Ale to jest sprzeczne z Ewangelią. Nigdzie Pismo nie naucza, że wyciągnięte ramiona symbolizują gotowość Boga do zbawienia wszystkich. Znaczenie wyciągniętych ramion jest takie, że Bóg jest gotów przyjąć i zbawić wszystkich, którzy do Niego przychodzą. Czy to jest sprzeczne z inną podstawową prawdą, że nigdy nie będziemy pokutować i nie przyjdziemy do wyciągniętych rąk Boga, jeśli Bóg nie da nam serca i woli przyjścia? Według Pisma nie ma tutaj sprzeczności. Jeśli ktoś ma przyjść do wyciągniętych rąk Boga, Bóg musi mu dać do tego wolę. Ewangelia według Jana, rozdział 6, werset 44. Nikt nie może przyjść do mnie, jeśli go nie pociągnie mój Ojciec, który mnie posłał, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Z pewnością Bóg stanął przed całym narodem izraelskim, tak jak dzisiaj stoi przed całym zgromadzeniem, z wyciągniętymi rękoma mówiąc: jestem gotów przyjąć i zbawić wszystkich, którzy do mnie przychodzą. Głoszenie ma charakter ogólny, ale w narodzie izraelskim było wielu, którzy nie chcieli Boga. Było wielu, którzy pokazali się przeciw wyciągniętym ramionom jako nieposłuszni buntownicy. Zbuntowali się przeciwko Słowu Bożemu, spierali się, sprzeciwiali się temu Słowu Bożemu. To był Izrael. Czemu? Ponieważ Bóg jest miłosierny dla kogo chce. List do Rzymian, rozdział 9, werset 15. Mówi bowiem do Mojżesza: zmiłuję się, nad kim się zmiłuję, a zlituję się, nad kim się zlituję. Kiedy przyszedł Chrystus, wyciągnięte ręce Boga stały się widoczne dla wszystkich, ale ludzie zbuntowali się przeciwko tym wyciągniętym rękom, odrzucili je. Nie wolno nam przeoczyć pozytywnego aspektu tych słów. Pozytywnym aspektem jest to, że niektórzy Żydzi uwierzyli, znaleźli Boga i zostali zbawieni, chociaż oni również byli buntowniczymi z natury. Chociaż tekst odnosi się do Żydów w starej dyspensacji, jego aplikacja odnosi się również do pogan w nowej dyspensacji. Bóg nie mówi: najpierw wyciągnąłem ramiona do nieposłusznego i sprzeciwiającego się Izraela, a potem udałem się do innego narodu, który nie był nieposłuszny i nie zaprzeczał mojemu słowu. Pogląd, że pogański świat szukał Boga, jest po prostu nonsensem. Nie było takich pogan. Poganie nie byli lepsi od Żydów. Tekst mówi przecież: zostałem znaleziony przez tych, którzy mnie nie szukali. To jest wieczna prawda. Świat pogański w starej dyspensacji był wrogi Bogu. Z natury wszyscy sprzeciwiamy się Bogu. Ewangelia według Jana, rozdział 6, werset 65. I mówił: dlatego wam powiedziałem, że nikt nie może przyjść do mnie, jeśli mu to nie jest dane od mojego Ojca.
Zewnętrzne wezwanie. Ewangelia według Mateusza, rozdział 22, werset 14. Wielu jest bowiem wezwanych, lecz mało wybranych. Bóg, wyciągający ręce do nieposłusznych i opornych ludzi, jest jego objawieniem się w Ewangelii jako Bóg miłosierdzia w Jezusie Chrystusie, który jest gotów przyjąć i zbawić każdego grzesznika, jaki przychodzi do Niego w wierze i pokucie. W ten sposób ukazuje się w Ewangelii wszystkim, którzy słuchają Ewangelii. Nie mówię, że jest łaskawy dla wszystkich, którzy słuchają Ewangelii. Gdyby tak było, wszyscy, którzy usłyszą Ewangelię, zostaliby zbawieni, ponieważ łaska Boża jest wszechmocna, nieodparta. Ale On pokazuje wszystkim, że jest łaskawy i że w tej łasce przyjmie każdego, kto do Niego przyjdzie. Dlatego wyciągnięte ręce są tym, co teologia reformowana nazywa zewnętrznym wezwaniem Ewangelii. Bóg daje się poznać wszystkim, że jest Bogiem łaski. Wzywa wszystkich słuchaczy, aby przyszli do Niego przez wiarę w Jezusa. On obiecuje każdemu, kto przyjdzie, że zostanie przyjęty. Ale to nie znaczy, że Bóg jest łaskawy dla wszystkich, że chce zbawienia wszystkich. Ani że przyjście do Boga po zbawienie zależy od woli grzesznika. Byłoby to sprzeczne z wszystkim, czego apostoł nauczał wcześniej w liście do Rzymian o całkowitej deprawacji grzesznika, jego niemożności przyjścia do Chrystusa, o ograniczonym i skutecznym odkupieniu, o suwerenności i nieodpartej łasce oraz o zarządzaniu zbawieniem przez Bożą predestynację, wybranie i potępienie. Nikt nie może przyjść do Chrystusa, jeśli go nie pociągnie Ojciec. Zajrzyj do Ewangelii Jana, rozdział 6, werset 44. Ale teraz również te prawdy o suwerennej, szczególnej łasce wcale nie umniejszają potrzeby głoszenia Ewangelii. Wszystkim, ani poważnemu wezwaniu wszystkich słuchaczy do przyjścia do Boga przez wiarę w Jezusa Chrystusa z obietnicą, że każdy, kto przyjdzie, zostanie przyjęty i zbawiony przez Boga. To głoszenie jest wyciągniętymi rękoma Boga. Kiedy niegodziwi mężczyźni i kobiety odmawiają przyjścia do Boga, sprzeciwiają się zewnętrznemu wezwaniu Ewangelii. Nigdy nie mogą powiedzieć, że powodem ku temu jest to, że Bóg ich nie przyjmie, nawet gdyby przyszli. Bóg Ewangelii jest Bogiem wyciągniętych rąk, gotowym i chętnym na przyjęcie każdego, kto przyjdzie. Prawdą jest, że przychodzą tylko ci, których Bóg wybrał do zbawienia. Prawdą jest również, że ci, którzy nie chcą przyjść, odmawiają zgodnie z wiecznym ich potępieniem przez Boga. Ale nic z tego nie umniejsza prawdy, że w Ewangelii Bóg powołuje wszystkich przy pomocy zewnętrznego powołania lub nakazu i że okazuje się gotowy przyjąć każdego grzesznika, który przychodzi z wiarą. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Cię w Chrystusie Jezusie Panu.